Cześć siemaneczko, witajcie ziomeczki w pierwszym odcinku z... Z czym? Aha, no tak, o wszystkim i o niczym, tym razem na moim kanale z Michałem.
Część druga. Elo.
I tutaj z tym takim szylem, ale <laughs> na nią nie zwracać uwagi.
<laughs> Michałem. I wspinamy się po schodach.
I spinamy się po schodach, tak właśnie.
Tak, wspinamy już. Dla mnie to nie jest jakaś wycieczka, jakieś ogromne.
I nudzimy się, znaczy nie nudzimy się, tylko miałem tak chęć nagrać dla was odcinek informacyjny. <laughs>
Informacyjny co?
No bo chodzi o to, że mam właśnie nowy kanał, na ten, który widzicie.
Lipka nie ogarnia.
<laughs> Na ten właśnie, który widzicie.
No, no, no.
Nickname
Pa. Pa. Hello.
Który nickname, który... Kuźwa, dobrze mówiłem? <laughs> Dobra, walić to. Po prostu. Ale zobaczcie, jaka piękna zieleń, już wiosna jest, nie?
Daję suba.
Daję suba! <laughs> Tak, dawajcie suby, lajki,
I on suby.
i <laughs> nie, spierdalaj.
Kto dał już suba, daje jedną suba.
<laughs> Przepraszam. No i co? Tak o, na moim kanale, no niestety próbowałem się z rybą, będzie Majka.
I nie będzie Minecrafta.
Próbowałem się z rybą umówić, z Damianem Wasilewskim. Lord Hater to jest Lord Hater, <laughs> kurwa. Lord Hater, masz sub, widzisz?
Nie. O, przestań.
Lord Hater to jest nasz taki kanał wspólny, mój i ryby.
Ile wy tu macie kanałów? 5, 6? On ma 2.
On ma swój i Lord, i nasz wspólny. I ja mam jeden.
A to jest
No i mój jak się nazywa Igi.
Bo jak się nazywa?
Taki prosty, bo po prostu okazało się, że dobrze właśnie założyłem tego neta. Założyłem ten, ja myślałem, że źle założyłem konto na YouTube, bo ja w ogóle nie umiem zakładać na YouTube.
Lepiej ci
Co? <laughs> No i co? I tak sobie idziemy. I no, chciałem wam powiedzieć coś, bo jestem w ciąży.
Igor, chciałbym coś powiedzieć.
<laughs> Tak właśnie wygląda odcinek o wszystkim i o niczym. Subskrybujcie kanał Lord Hater i no. Aha, no i przejdźmy do informacji. Będzie GTA na moim kanale. Po pierwsze, bo to jest taka podstawowa gra. Po drugie, Michał też się będzie pojawiał <laughs> na niektórych odcinkach.
Pojawał. Będę się pojawiał.
Na niektórych odcinkach. No będzie się pojawiał na niektórych odcinkach.
Idziemy na mulać.
Odcinki o wszystkim i o niczym będą wstawiane w piątek. W każdy piątek o... No w każdy piątek. Więc nie ma określonej godziny.
Nie ma określonej godziny, bo wiecie, to różnie to bywa.
Tak.
Wyrabiamy się. Zaraz będzie, Boże, czemu nie było odcinka?
Już się zmęczyłem.
O tej godzinie.
Przepraszam, aż mi ręka sierpła już. Przepraszam za...
Weź drugą.
Serio? Czekaj. Nie, bo będą musieli ten, wrócić ten.
I dawaj, to ja ci będę trzymał.
Co? Dobra.
Będę ci trzymał. Wiecie, o.
Ej, no bo palce widać. Przepraszam za to, że co, że za moje włosy po pierwsze, bo mieliśmy bardzo męczący WF. Bardzo mieliśmy męczący WF, bardzo, taki bardzo. Ile tam masz już minut?
3 minuty.
3 minuty? Dobra. To tak o, podsumowanie.
3 minuty 40.
Będzie GTA jako pierwsze. Minecraft może ryba w końcu na muchę, no weź, nie, specjalnie to robisz.
O kurwa. <laughs> No oczywiście.
Jak będzie się pokazywało, że jak będzie się pokazywało, że za mało pamięci, nie?
Cenzura.
Nie pamięci, tylko za mało miejsca, to weź tam masz zamknij.
Odcinek o wszystkim i o niczym.
Masz tam zamknij i będzie dokończyć i mi powiedz, nie?
Dobra! Dobrze.
No i tak o. Będzie GTA. Minecraft, jak mi się uda rybę namówić. Co tam jeszcze będzie?
Będą też może jakieś challenge.
No, challenge, na pewno będą challenge.
Vlogi.
Kuźwa.
O kurde! Mało miejsca w telefonie.
Dobra, no to
Tak. Musimy kończyć!
musimy kończyć. GTA, Minecraft.